Małżeństwo Gustka i Bogusi było, jak to gadają ledze, do tyńca i do różeńca, na belny i lechuj. Moja te kochany Bogusio, te taci smaczny pełni przerechtowa. Jebe Cezary zjedł raza z nim z ty miłote. Ledze to ścieżcy głosikają w tych detkach, a cwany to je, żeby bimber tak drogo sprzedawać, je nie wiem. Jo jem uczciwy chłop, wiem, ile taku budla może kosztować. Leno to nie je weźny, bo te jest moje najwięksi ścioscy. Na pryzach bimbru to te so znajesz jak cole mało kto. Dobrze, że te co temu sąsiadowi nie dołesikac. Nie martwię se, Gustko, raza poradzimy sobie ze wszystkim.
Chłec le ty, Bogusia, niech no ce kuś na nim puda w pole. Gust to był uczciwy chłop. Smątk go dozdrzał i postawił so za cel. Wyczarował pole z zelim. Gustk zauważył nową roscynę. Dobry dzień, przewitał so Purtk. Na wieci wieków, odpowiedział zaskoczony Gust. Was tak burze, je tu jem nowy w okolim. Wiś te może coś ty za zeli rosnie i coś co z niego robi. Doch jo, wiem, leno ta płezwa usiła mnie z głowę. Zapitą białci, łena bodze pomiota. Tej spotkamy so jutro o tym samym czasie, tede mnie powiś. A jeśli nie, to i twoja desia bądze należa do Purtka, bo te doch nie chcesz mnie zełgac, zapytał Purtk.
Jo bë ni mógł, òdpòwiedzôł Gùst. Gùsteczkù, cos të jes tak ùtrapiony? Pòwiédz mie, mùlkù. Të sadôj i słëchôj, cos mie dzysô za diachôł spòtkôł. A pùrtk na to. A jô gôdóm, że białka na gwës wié. Bògùsiu kòchóny, co jô narobił? Jaczi jô jem głupk. Nie martwi sã, Gùsteczkù, jô móm ùdbã, cos zaradzymë. Nié na darmôka Bóg dôł chłopù białkã.
Bogusia òbsmarowa swòje òbleczenié smòłą, òblepia piórama i rësza w pòle z zelim. Bié wek! Wek, të ptôchù ùrzasłi! Wek z mòji tobaczi! Darł sã wscekłi Pùrtk. Bogùsia wrócała nazôd dodóm i pòwiedza chłopù, jakô je pòzwa zoła. Gùst szczeslëwi szedł na zéńdzenié z Pùrtkiem. Na flot, gôdôj, jak nazéwô sã to zelé? Tobaka! Òdpòwiedzôł Gùst. Bogùsia i Gùstk zajãlë sã pòlem z tobaką. Nie narzékelë na biédã, bò chto nie tobaczi, ten nic nie znaczi.
Bëło ich stac nawetka na bimber òd sąsada i na wszëtkò, co so ùmëslëlë. Leno dlô nich nôwôżniészé bëło, że sã kòchelë i bëlë zdrowi i szczeslëwi. Chcemë le so zażëc.
Dobro tobaka, co ją każdy chwyli, a nie jeden gdy niech sam do mój wyli, je tobaka musia mieć. Czy jesmy w kłescy leky za ni slechymy, jak nam so spać zachce, to roga siekimy, częstujejmy sąsiadów. A chłec ksiądz widzi, to on so nie gniwy, bo on ją sum w tobaciérce miewy, czej przez tu nie zażeje. Jedni zażywają czarny zeli sfunści, drudzy zażywają żelti zeli kupci, a ti trzeci primkują. A ti Kaszëbi, co ją w rogach noszą, co rys zażeją w górę róg podnoszą, czy też w rogu są świeci. A jak są świeci, baro so gniewają, błeje te baci ledwe w rogu mają, róg tleką łe kolano. A ti rybyce, co po młyży pleno, co bez te baci ledwe so nie genią, błe to baka muszą mieć.